Cała idea tej wolności samowystarczalności żywieniowej. Ja tutaj od strony technicznej podszedłem do samowystarczalnych tuneli foliowych. Teraz jeżeli ktoś z Was ma działeczkę, od, ja to mówię od 1000 chociaż metrów wzwyż lub nawet może być mniejsza, ci co nie mają szczęścia mieć własnej działki, to może mają rodziny najbliższe, gdzie ten kawałek gruntu mogą wejść z kimś w kooperację z najbliższymi. I tutaj właśnie przechodząc do konkretów technicznych, ja najpierw tak troszeczkę wprowadzająco, ponieważ jestem po setkach rozmów już ludzi, którzy bardzo, każdego inspiruje, no kto by nie chciał zdrowo jeść, tak? I być zdrowym i unikać tych innych akademickich no, przychodni i tak dalej, tak? Wszyscy, to bezdyskusyjnie wszyscy. Natomiast potem się robi proza życia, że wielu ludzi, jak rozmawiam, potem ma taką jeszcze blokadę, że to jedzenie zdrowe, warzywka, bo o tym tu mówimy, i cała moja idea i wykładu będzie polegała na tym, żeby do wiosny rodzina, jeżeli mówimy tu o rodzinie, nawet jak ktoś jest samotny, to też mówimy o jednoosobowej rodzinie, czy też kilkuosobowej, przeżyła do wiosny na własnym jedzeniu, nie wychodząc w cudzysłowie, a może i dosłownie były przypadki różnych sytuacji sprzed paru lat mamy, z domu, tak? Na własnym jedzeniu, pomijam aspekt mięsny, warzywka suszone, przetworzone, ziółka zakiszone i tak dalej, tak? Do wiosny przeżycie. I blokada wielu z nas jest taka, że mamy doświadczenia albo babcia, albo rodzice tak ciężko ten ogródek uprawiali, taki mieli problemy z tym, że tam coś się popsuło, to pogoda była nie ta, to przymrozek coś zepsuł. I jak ktoś miał tunelik taki mały, foliowy czy szklarenkę, to też były problemy, a podlewanie, a tam coś, jakieś choroby grzybowe weszły i tak dalej. I wielu ludzi zauważyłem, że ma mimo samej chęci tych zdrowego jedzenia taką troszkę blokadę, ale tak drogą wstępu. Natomiast ja tu ominąłem te wszystkie aspekty i jak ja to mówię, laik, mieszczuch, który się przeniósł na działkę i ma kawałek gruntu, jest w stanie tą marchewkę i inne produkty żywnościowe sobie zdrowo uprawić. I do konkretów przechodząc, tu mam taką makietę tego tunelu. Na stoisku można sobie dokładnie przyjrzeć, jak on jest skonstruowany. I teraz jaka wielkość takiego tunelu foliowego, jeżeli dysponujecie gruntem, mówię, te 100, 200, 300 metrów do dyspozycji. Najmniejszy tunel, jaki proponuję, żeby miał sens z zachowaniem tak zwanej geotermii, chłodzenia i podgrzewania, to jest 4 na 10. Mamy takie, no bo ktoś mówi tak, działka mu nie pozwala, albo jest sam, czy we dwójkę, okej. I pierwszym punktem programu jest tutaj, ponieważ jesteśmy bardzo kameralnie, więc na prezentacjach, jak ktoś się wymieni ze mną mailami, dostaniecie prezentację dużo dłuższą którą na żywych siedliskach prowadziłem jesienią u Rafała Stachyry. Podgrzewanie i chłodzenie. Bo sam tunel, słuchajcie, jak ktoś mi mówi, no ile kosztuje i tak dalej, to ja mówię, tunel możesz kupić sobie za parę tysięcy z byle czego i sam sobie zrobić, ja mogę wejść z tematem geotermii i o tym głównie mówić będę dzisiaj, czyli darmowe chłodzenie i podgrzewanie. Andrzej Walczak opatentował kształt rury, to jest człowiek, który ma kilka hektarów pod szkłem szklarni pod Kaliszem, może część już zna to, co opowiadałem, bo już to powtarzam kolejny raz, ale no, nie mam lepszego pomysłu, a to jest cudowne rozwiązanie. W swoich szklarniach tam ponad jeden czy dwa pociągi węgla w roku oszczędza na kilku hektarach w całorocznej uprawie pomidora czy truskawki. Ale tu w banalny sposób chodzi o to, żeby rury zakopać w ziemi metr do półtora i przedmuchane powietrze na tej głębokości powoduje, że mamy stabilną temperaturę lato-zima. W mojej podpowiedzi tutaj mówimy o uprawach od marca do listopada bezpiecznych. Omijamy zimę, zimę konsumujemy to, cośmy uchowali, uprawili, przepraszam, bo tu nie hodujemy. Uprawiliśmy, żebyśmy sobie to konsumowali, a od marca wchodzimy do tematu do jesieni. I ta rura powoduje to, że przedmuchane powietrze, oczywiście w zwykłą rurę zakopiemy, też to działa, bo Andrzej Walczak zanim opatentował te rury w kształcie gwiazdy, które są wydajniejsze, zakopał zwykłe dwusetki kanalizacyjne i też to działa, żadna nowość. Przedmuchane powietrze na tych kilkudziesięciu metrach takiego ciągu metr do półtora, już nie będę wchodził w szczegóły techniczne, bo to jakby dalsza rozmowa na później, jak to zrobimy odwodnienie i automatykę do tego jeszcze. Natomiast stabilność temperatury, tutaj będzie łatwiej to zobaczyć na żywo, jak podejdziecie do stoiska do nas tutaj, punkt informacyjny nad zalewem, że w upały 30-stopniowe, tak jak dzisiaj, wieje z tych rur do 20 stopni. Czyli mamy darmową klimatyzację, jeżeli to stosujemy na przykład w domach czy w firmach, to też jednemu człowiekowi dużo pieniędzy uratowałem w hali 1000-metrowej, to właśnie trzymam jego wykres <laughs> konkretnie. Natomiast zimą, gdzie my mówimy, jak o zimie nie uprawiamy, ale tu jest na wykresie nawet kilkanaście stopni mrozu i mamy temperaturę 5-7 stopni na plusie, tak? Wiadomo, że był teraz w maju przymrozki u nas na naszym siedlisku na Mazurach też troszeczkę naprzeciło w maju minus 6 przez parę godzin. I mamy pozamiatane, że tak powiem, pół upraw, nie? Natomiast w tunelu to nam nie grozi z tą geotermią. Nanosrebro pozwala na to na przez mokre lato, że nie ma tej sytuacji, co nam babcia mówiła, że jej pomidorki wszystkie na drugi dzień padły albo grzyb wszedł, tak? Bywało? Pewnie bywało niekiedy. To tutaj nie grozi, mamy nanosrebrem pokryte te rury czy odkażone powietrze przy mokrym lecie. To można by długo się rozwodzić, ale większość wie, o czym mówimy, czyli bezpieczna uprawa Jeśli chodzi o tą geotermię, czyli darmowe chłodzenie, podgrzewanie. Jeżeli to jest jasne, przechodzę do drugiego punktu programu. Aha, i wymiary tuneli. Wymiary tuneli, mówię, są od tam 4 na 10, taki mini, mini, żeby zastosować chociaż jeden ciąg geotermalny. Wtedy wychodzimy za tunel, literkę U jakoś tam na działce, ale to każdemu z każdym indywidualnie. Także natomiast w tych tunelach minimum 20 metrów robimy te ciągi geotermalne w środku. I tutaj macie Państwo jeszcze też do zobaczenia na żywo. Tutaj trzymam zdjęcie tunelu, którego żeśmy kończyli miesiąc temu pod Łodzią z odzyskiem wody, ale o tym za chwilę będę mówił. Gdzie jeszcze nie zdążyliśmy dobrze zakończyć, za 2 tygodnie już rosły pomidory, sałata i papryka. Bo już były sadzonki w drugim małym tuneliku zwykłym, przygotowane wcześniej od kolegi z Mazur, od prawdziwych nasionek jeszcze, co ma dostęp, tak? Mamy. Natomiast tu jest tunel koleżanki, która tu dzisiaj, nie wiem czy jest tutaj teraz, czy gdzieś na innych wykładach, spod Słupska, który jest jej tunel 30 na 6, bez odzysku wody akurat, ale tych gabarytów, czy z drzwiami suwanymi, czy nie, to jakby nie wchodzę w szczegóły techniczne dzisiaj, każdemu według potrzeb, tak? Czy taki tunel od 4 na 10 po 30 na 7 dla całej rodziny, gdzie pracy jest mniej niż w takim tuneliku 3 na 6, kwestia podlewania i tak dalej. Przechodzimy do następnego punktu. To w następnym punkcie na tym moim lapie mam energię elektryczną. Ten temat raczej w większości przypadków ominęliśmy, dlatego że to nie są tunele budowane gdzieś 200 metrów od gospodarstwa domowego, że trzeba wyciągnąć własny prąd. Tutaj kolega po mnie też prowadził wykład po południu od off-gridów. My też to robimy w tej wersji mini, ale można mieć jak trzeba zasilanie własne do wentylatorów tu chodzi, tak? Bo jedynym kosztem w tej geotermii są wentylatory, czyli 100-watowy na maksa, jak chodzi o 80 do 100 W razy 3 sztuki, jeżeli mówimy o dużym tunelu. Czyli jakieś symboliczne koszty eksploatacyjne. No i ewentualnie hydrofor, który tam potrzebuje trochę prądu do nawodnienia. Natomiast zaopatrzenie w wodę. Czy ktoś z Państwa płaci za wodę? No jak to? Wszyscy nie, mają rolnicy jeszcze własną niektórzy, nie? Studnie, jeszcze mają, tak? Ale to już różnie bywa w Polsce. Dlatego ale większość działkowców już płaci często podwójnie, tak? Bo jak ma jeszcze go skanalizowali, już nie ma wyjścia, a to jest problem, no wiadomo, problem już ma, bo już nie wyjdzie z tej kanalizacji i jest sponsorem obcych, <laughs> ale to już inna bajka, nie na dzisiaj tą rozmowę. W każdym bądź razie tu mam tunel właśnie pod Łodzią, cośmy kończyli, z odzyskiem wody. Po to, żeby mieć zdrową, żywą wodę. Też miałem, to już opowiadam na innych filmach, że pan, który 30 lat zajmuje się nawodnieniem w szklarniach, na hektarach, duże biznesy, był zdziwiony, jak to jakąś taką wodę z deszczu tutaj, tego.
Jak się dowiedziałem, że na hektar szklarni w uprawach takich tych sztucznych, to kilkanaście ponad ton idzie różnej chemii wlewanych w to, co się podlewa, potem my to jemy i kupujemy w marketach, jako też czasami niektóre zdrowe, z certyfikatami też to bywa, ale to już inna bajka. Natomiast mamy tą żywą, zdrową wodę, gdzie tu mamy zdjęcie nawet, gdzie po deszczu, który nas zastała burza na koniec pracy, bo to jest początek prac, gdzie żeśmy folią wykładali taki zbiornik 30 metrów kwadratowych, około tam do 2 metrów głębokości, żeby z takiego dużego tunelu odzyskać wodę. To pod koluszkami po jednej dużej całodniowych opadach to się napełnił całkowicie. Czyli mamy kilkadziesiąt metrów sześciennych darmowej wody, czystej, zdrowej. Kwestia tam jeszcze mikroorganizmów, żeby ta woda była nie kwitła i tak dalej, to już jakby nie na dzisiejsze spotkanie, tak? Podpowiadamy różne rozwiązania ciekawe, żeby prostym sposobem to działać sobie. I do tego robimy, jeśli chodzi o zaopatrzenie wody. I teraz słuchajcie, duży był, miałem wyzwanie, żeby znaleźć producenta w kooperację, który by się zgodził na tunelu foliowym odzyskać wodę. Nikt tego w Polsce nie robi. No bo jak? No szklarni jeszcze można. No dało się, do chcącego nic trudnego. Mamy odzysk wody wzdłuż tych boków. Idzie takie zagłębienie, druga folia jest dopinana, ale jak to są już szczegóły techniczne, nie na dzisiejsze spotkanie. Dało się, dało i ta woda właśnie wzdłuż tego tunelu spływająca do tego zbiornika, ja to nazywam retencyjnego, bo oczko wodne się kojarzy z nenofarami, jakimiś tam ładnymi, a to można sobie zrobić. Znajomi zrobili sobie pod Rawą Mazowiecką w jednej ekoosadzie, także mają też piękne, zakamienione i jeszcze sobie skaczą do wody i morsują. Ale to już jest jakby inny, <laughs> prywatny już wymóg, znaczy wymóg, chęć. W każdym razie wodę, tak? Mamy własną wodę, zaopatrzenie darmową, jeszcze do tego odpowiednio jakościową do podlewania. Kwestia temperatury między innymi. Następny temat, automatyczne nawodnienie. No to żadna nowość. Ludzie to znają nawet w ogródkach działkowych, mają taką pompeczkę albo nawodnienie, kranik do hydroforu, nawet do kranu zwykłego i ma to nawodnienie kropelkowe, czy tam różne są rodzaje, tak, do innego do pomidorka, inne są do pietruszki, wiadomo, te ciągi do podlewania. Natomiast my według życzenia, dodatkowo jak ktoś sobie życzy, a większość sobie życzy, bo ma przed oczami, to z tą konewką biega <laughs> i parę godzin musi podlewać, czasami nierówno i wiadomo, są różne problemy z tym. Natomiast tu chodzi o to, cała idea, słuchajcie, bo też mam pytania odnośnie czasu, no bo tak, chęci są tego zdrowego jedzenia, tylko kurczę, kto to zrobi? Kiedy? Kurczę, to ja powiem tak, że jeden, no i właśnie ta znajoma też, co tutaj jest, to jest powiedzmy jeszcze osoba prowadząca biznes jako jednoosobowo, ma tą tunel, jeszcze obsługuje wiele innych rzeczy u siebie na tym posiadłości i da się, i wszyscy się dziwili, jak ona to zrobi. Da się, no jeszcze rodzina zaopatruje, tylko oczy ma wielkie. Natomiast chodzi o to, że jeden człowiek na pół etatu ten tunel obsłuży. Chodzi o techniczną stronę godzinową. No bo z konewką nie biega, tam trzeba wejść tylko zaprogramować, albo zaprogramujemy, bo tu z kolegą robimy też automatyczne nawet sterowanie przez telefon będzie, jak ktoś sobie życzy na odległość, tak jak wyjechał na parę dni.
No bo wiadomo, te rury robią robotę, jeśli chodzi o chłodzenie, podgrzewanie. Natomiast nawodnienie mamy automatyczne, czyli mniej trzeba czasu poświęcić niż na ogródek parę metrów kwadratowych. Jeśli chodzi o nawodnienie, czy kropelkowe, czy takie, czy inne, to też my robimy tak zwane pod klucz. Następny temat, monitoring czy kontrola tego wszystkiego, to też chodzi o uproszczenie i prostotę. Robimy w wersji podstawowej, jak ktoś sobie życzy w wersji bogatszej, no to już według uznania. Tutaj ci znajomi ten duży tunel 30 na 7 potraktowali też biznesowo, ponieważ są w pewnej sympatycznej grupie, gdzie tu spotkaliśmy z tej grupy właśnie też jednego sympatycznego kolegę. Zaopatrują, już mają, jeszcze nie urosła, już mają kolejkę, tak? <laughs> Dopiero zaczęli uprawiać wokół Łodzi tutaj znajomych mnóstwo, którzy chcą mieć zdrowe, a nie mają szansy, tak? Zdrowe warzywa mieć dostęp. Czyli ta kooperacja taka, kooperatywy, gdzie też będą tu chyba mówione o tym dużo. Także ja, jeśli chodzi o stronę takiej praktycznej, mogę powiedzieć, że koszt takiego tunelu, bo tu jeszcze nie padło pytanie i może padnie, na pewno pada, koszt tunelu tego dużego, z pełnym wyposażeniem, full wersji dla całej rodziny, to jest, mówię, jakbyś od 3 do 4 lat kupił jedzenia sobie do ziemianki, znaczy sprawdza z góry, czyli jak sprawdzaliśmy to od 8 do 10 tysięcy przeciętna rodzina wydaje na marchewkę, kiszonki, ogóreczki, kapustę, suszone, coś tam i tak dalej. Nie mówimy to nie od razu, bo nie idziemy od razu po to, ale teraz kilo marchewki też 5-6 zł trochę lepszej, tak? Nie wiem, kto ma lepsze ceny, czy wiemy, czy nie wiemy, ale tak chyba to stoi, bo my...
Ekologiczna 20.
Jaka?
20 ekologiczna.
No to nie wiem, czy mamy też w Ostoi na Mazurach też, bo my w Gdańsku sprzedajemy tam i w Warszawie.
W Poznaniu 20 zł.
Czy tyle? Taka pewna zdrowa. No to już pan powiedział 20 zł, kto da więcej? Nie, żartuję. Ale to już są ceny, to może i te 10 tysięcy nie wystarczyłoby dla kogoś świadomego, który chce zdrowo żyć, tak? Ale mówię o przeciętnym. Jeszcze do Biedronki chodzi, tak? Nie, przepraszam, nie do Biedronki, aby było jasne. Ale tam też można różne rzeczy kupić, bo znajomy, który ma zdrowe rzeczy, też tam wstawia, ale to jest loteria, żeby to kupić. O, droga przez mękę. Natomiast chodzi o to, że cena jest taka, że tego tunelu dużego to jest od 3 do 4 lat, sobie sami odpowiecie. Najmniejszy tunel to z geotermią to jest te kilkanaście tysięcy, a jest 50 parę tysięcy wychodzi full wersja duża. Oczywiście proporcja działa, tak? I czy robimy z odwodnieniem, czy nie robimy z odwodnieniem, zależy od sytuacji. Także tutaj są duże widełki, natomiast tunel jest bardzo tani w wersji profesjonalnej, bo jak mówię, możesz to zrobić sam. Taki duży tunel, to się nazywa tunel, nawet za 10 tysięcy kupisz na Allegro, są firmy, które robią zwykle tunel z cienkich rurek. Tu mówimy o wzmocnieniach każdego pałąku i jeszcze dodatkowo rura idzie wokół tunelu, tak? Chodzi o solidność. Folia najdłuższego tam używania, czyli tak zwana ta 10-sezonowa jeszcze z No, z takim jeszcze antyskrąpleniowym tematem. Jeżeli są jakieś pytania techniczne, to bardzo proszę, poświęcimy jeszcze tutaj, ponieważ mam jeszcze te kilka minut na jakieś pytania praktyczne, zanim podejdziecie ewentualnie na stoisko, żeby sobie szczegóły domówić już indywidualne. Czy są jakieś pytania?
A nawożenie też automatyczne?
Nawożenie? Znaczy tu jeśli chodzi o nawożenie, ponieważ mamy pewne podpowiedzi, tu są lepsi fachowcy ode mnie, bo ja jestem też na etapie kilkuletniego edukacji rolniczej i mam pewne wnioski. Jak ktoś mi się zapyta, to już podpowiem po moich kilku lat praktyki. Tu też kolega ma bardzo ciekawe, bo też słucham na kanale. Bardzo mi się podoba, mamy wspólny trochę język. Znaczy ja nie mam takiej wiedzy jeszcze fachowej jak tu kolega, przepraszam za <laughs> odkrycie, ale jestem zafascynowany i właśnie lubię konkrety też. W każdym bądź razie nawożenie, ja mówię takim prostym, banalnym językiem i ktoś, kto jest fachowcem, by mnie tutaj czepiał się do tego, co mówię, ale powiem tak, mikroorganizmy, humus i alginit. Ja mówię do laika z miasta, który tylko użyj, to nie sknocisz. <laughs> Natomiast wiadomo, jest dużo więcej jeszcze aspektów <laughs> terminowości i tak dalej. Tak tą wiedzę przekazujemy właśnie do fachowców. Ja kieruję na różnych kanałach, są fajne programy, edukatorzy, którzy od tej strony praktycznie, ja jestem od strony technicznej, ja daję narzędzie, a natomiast jak to narzędzie używać, to są lepsi fachowcy ode mnie, natomiast pewne podstawy mam i tą prostotę na dzień dobry przekazuję, łączę z tymi, czy z tamtymi, czy z koleżankami od zielarstwa na przykład, tak, czy płodozmianów. Jest parę ciekawych kanałów, gdzie sam jestem uczniem tych kanałów teraz.
A to jest jakaś specjalna folia?
Folia jest żadna specjalna, to jest po prostu tylko, że w tych tunelach jak my robimy, bo chyba ktoś zrobi sobie jest byle czego, nie mam znaczenia, ja wchodzę z geotermią, bo z tym zawsze. Do tego to my nie rozmawiamy, kup sobie gdzie chcesz na Allegro i tylko potem nie chodź do mnie, że coś nie tak. Bo geotermia robi główną robotę. A folia jest 10-sezonowa tak zwana, dłuższej nie ma, w fachowości, tak? Jeszcze ta jest jakaś tam grecka chyba, ona jest jeszcze powlekana taką powłoką antyskropleniową, czyli nie kapie na roślinki czy nam na głowę, bo wiadomo, że wilgoć jest zawsze, tylko ona sobie tam spada bezpiecznie.
Jak grad spadnie?
Kwestia zjawisk fizycznych, no to jak wszędzie dookoła. Folia nie jest najdroższym elementem, także trzeba wymienić za rok czy dwa, trzy. Oczywiście ona jest wieloletnia, ale to jest proza życia, tak? Od gradu jakiegoś silnego, no to jest typowe. Tu nie ma dmuchanej podwójnej. My mieliśmy na Ostoi, na Mazurach, mamy tą podwójną dmuchaną i była to właśnie, paliło się gospodarstwo takie, no powiedzmy, to gospodarstwo to słowo, no ale ruina taka się zapaliła tam u sąsiada daleko, to z 200 metrów płomienie spowodowały jakieś tam iskry, że tam folię naruszyły, no i trzeba było łatać tam potem, nie? Bo to była dmuchana folia akurat. Ale to są proza życia, tak? I mówimy tu o tunelu, od strony praktycznej, jeżeli my robimy ten tunel, to cena tego tunelu samego, jak to był nawet jeden pan, który ma pół hektara różnych tuneli, no to mówi, to cenę, co powiedziałem, bardzo dobra przy tym wykonaniu jakościowym. A tu nie chodzi dzisiaj o polemikę. Pamiętajcie, że ta wolność wasza to jest 3 do 4 lat magazyn w ziemiance, tak? Tylko wiemy, co jemy.
A propos ogródków, bo niektórzy mówią, ja mam ten ogródek i super. Na takim spotkaniu jak dzisiejsze miałem informację zwrotną od kogoś, właśnie chyba rejon Dolnego Śląska gdzieś, jakiś zakład chemiczny, gdzie babcia uprawiała dla wnuków i swojej rodziny zdrowe warzywka, naprawdę przestrzegając wszystkie zasady. I oni tam niechcący gdzieś tam jak mieli możliwość zbadali na metale ciężkie i inne zatrucia, no to była masakra, to było fatalne. Okazało się, że powietrze w otoczeniu, w okolicy. Nie? W każdym razie mając my mikroorganizmy czy inne aspekty, możemy sobie temu zapobiec, tak? Bo one sobie zjadają, ale nie mój wykład. Kto jakieś techniczne pytanie może ma jeszcze do... Najmniejszy, żeby dało się sensownie założyć ten ciąg geotermalny 1 literkę U, tak jak żeśmy w Złocieńcu robili parę miesięcy temu, tu z kolegą było kończone właśnie, to jest 4 na 10. Tu chodzi o to, żeby, no mniejszy to, no szkoda zabawy, tak? Bo chodzi o to, i tak musimy wyjechać do 20 parę 30 metrów tym ciągiem geotermalnym, żeby miało to sens. Żeby to powietrze miało się gdzieś schłodzić.
A żeby było nawadnianie, jeszcze jest ten zbiornik potrzebny, tak?
Oczywiście... Do czego?
Żeby było nawadnianie.
Nie musi być. No bo mam znajomych, tak jak ta koleżanka pod Słupskiem właśnie.
No ja wiem, że nie musi być, ale żeby było tak, zaopatrzenie w wodę to takie to...
A nie, no to pytanie, czy chcemy samowystarczalność, bo nie mamy z tą wodą za różowo, no to robimy wtedy sobie ten zbiornik jak najbardziej. Jest to pewien koszt dodatkowy, wiadomo, no ale on się może i za rok, dwa zwrócić, tak?
No, no, no.
Na dziesiątki lat mamy, no bo tam co się stanie?
No i na tą szklarnię 4 na 10 jaki byłby ten zbiornik wielkości?
A to nie, no to pytanie padło, czy na taki mały tunelik robimy odwodnienie wody. Nie robimy założenia. Nie ma rzeczy niemożliwych, tylko pytanie o sens.
Nie ma sensu.
Bo sama folia kosztuje profesjonalna, no bo ja zrobiłem u siebie, no nie wiem z czego zysku, no ale <laughs> tu robimy oryginalne, nowe, profesjonalną folię do oczek wodnych, tak? Odpowiedniej grubości, certyfikowaną i ta sama folia kosztuje ponad 2000, więc no nie ma sprawy, możemy zrobić jakiś mniejszy, ale dlatego, ale to się bardzo amortyzuje przy dużym tunelu. Gdzie po jednej dużej ulewie, no mówię, tu akurat było już prawie pół zbiornika. Przyszła burza wieczorem. <laughs> Także odpowiadam, że przy małych takie tunele 12 na 6 są też popularne, czyli taka rodzina dwu-, trzyosobowa, tak, miejsca nie ma więcej, ale 12 na 6 już ma sens. Taki większy, no 4 na 10 też ma sens, ale nie przeżyjesz do wiosny. No nie ma za mało miejsca. A roboty i koszty są niewiele większe przy tym dużym tunelu. Tylko ludzie się boją psychologicznie, tak, że...
Nie, tylko miejsca nie ma.
Ale jak miejsca nie ma, to róbmy to, co jest. Tak jak ja mówię, w wolności energetycznej. Jak masz pecha i masz wokół lasu i tylko 20 metrów kwadratowych dachu wolnego do wolności energetycznej na fotowoltaikę, no to jesteś w połowie wolny, ale zawsze do przodu.
Właśnie las.
No, także są jakieś pytania jeszcze techniczne? Może czegoś nie poruszyłem w tym dzisiejszym chaotycznym, króciutkim wystąpieniu. Dłuższy godzinny mam do przekazania, jak się mailami wymienimy. Jeżeli nie ma pytań, to dziękuję bardzo. I zapraszam do wolności żywieniowej. Dziękuję.